Idę wyrywać zęby mądrości, więc do zobaczenia za chwilę. Zobaczymy, jak będę się czuł, jak będę wyglądał. O. Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Konferencja, konferencja po konferencji. Ruszamy z nowym tygodniem. Mamy poniedziałek. W tym tygodniu uruchamiam nowy produkt, plus dalej pracujemy nad naszą sztuczną inteligencją, więc zapraszam serdecznie. Lecimy z koksem. I witam już w biurze, dzisiaj w dresiku. E, siedzę właśnie, e, dopieszczam prezentację na dzisiejszy wieczór, bo dzisiaj otwieramy szkołę budowania firmy i gdy to oglądasz, już nie można się zapisać, będzie można się zapisać we wrześniu. Uroki cotygodniowego vloga, że niestety dużo sytuacji, które się działy, już minęły. Więc e, dopieszczam swoje slajdy dotyczące historii moich firm i dlaczego tak, a nie inaczej, czyli e, Miromax Media, Chmurowisko, Transparent World, Mazuko Group i Mazuko Finance, plus tu będzie tak dużo strzałek, co od czego zależy. Plus mamy stronę zapisów. Tak wygląda szkoła, jak zbudować firmę, w której ciężko spełnić błąd oraz która pasuje do Ciebie i Twoich celów. Więc jestem ja, jeden instruktor, jest też Grzegorz, drugi instruktor, C F O i ekspert od podatków, finansów i tak dalej. Więc mamy nasz program, mamy moduły, będziemy budowali dużo procesów w firmach. Osób, które się zapiszą, mamy tylko pięćset miejsc. Więc tyle, no zapowiada się bardzo fajny e, tydzień i fajne otwarcie. I godzina prawie dwudziesta druga, zakończyliśmy. To był ekstremalnie intensywny dzień. Natomiast e, niedługo dużo będzie odpoczynku, ale to był intensywny dzień. Tak więc e, właśnie zakończyłem webinar, zakończyliśmy e, otwarcie sprzedażowe. Jutro zrobimy pierwsze podsumowanie. Tak więc dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia jutro. I witam, i witam we wtorek. Dzisiaj trochę dla mnie stresujący dzień, ale nie bardzo, ale trochę, bo dzisiaj mam wyrywanie dwóch zębów mądrości. Aaaa, <laughs> nie. Natomiast musi się to wydarzyć. Plus jeszcze parę różnych dziwnych spraw biznesowych. Swoją drogą niektórzy się zastanawiają, jak to jest, tak wszystko dobrze idzie. Nie idzie dobrze z- zawsze. W żadnej firmie nie idzie zawsze dobrze, zawsze są wzloty i upadki. Kwestia jest, żeby przetrwać upadki, żeby wyczekać wzloty. O, taki jest plan. Elo, elo. Właśnie skończyliśmy nagrywać materiały. E, teraz jeszcze parę rzeczy operacyjnych i jadę za chwileczkę na wyrywanie zębów mądrości. Na dzień dzisiejszy jeszcze nie minęło dwudziestu czterech godzin. Zostało nam połowa miejsc w Szkole Budowania Firmy. Świetny program swoją drogą, bo dość dobrze udało mi się go ułożyć, więc ludzie się zapisują. Zobaczymy, jak to pójdzie do dalszej części tygodnia. I dzień dobry, witam. Stomatologia. Jadę wyrywać zęby mądrości.
Idę wyrywać zęby mądrości, więc do zobaczenia za chwilę. Zobaczymy, jak będę się czuł, jak będę wyglądał. O! I dzień dobry, witam już w środę. E, wczoraj miałem wyrywanie tych zębów i już nie byłem w stanie nagrywać. Nie było to przyjemne. Znaczy, sam proces był bardzo dobry, bo pan jest ekstremalnym ekspertem. E, po prostu już byłem u niego drugi raz. Pyk, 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 ciach, ciach, dosłownie pięć minut wszystko trwało. Natomiast ten stan później, jak czegoś brakuje, ten ból. Dzisiaj też bardzo ciekawy dzień, bo jedziemy oglądać nowe biuro. Jedziemy, bo też jedzie ze mną zespół, w sumie nas czwórka będzie. Plus też zatrudniamy dużo, e, więc za chwileczkę porozmawiamy o tych ofertach pracy. Mam nadzieję, że ktoś może dołączy, kto ogląda tego vloga do nas. E, oczywiście jest bardzo fajna praca, ale też ciężka praca i też mamy pracę, która się nazywa Result-Based Work. E, coś, o czym niektóre firmy zapominają, czyli staramy się o to, żeby praca u nas była bardzo przyjemna, masa benefitów, dobrze płatna, wszystko jest super, ale trzeba też dowozić wyniki, więc sporo osób też, które były na tym vlogu, które u nas były zatrudniane, już nie pracują, dlatego, bo nie dowoziły wyników i szczególnie w początkowym czasie budowania własnej firmy potrzebujemy mieć ludzi, którzy dowożą wyniki. Nie możemy poświęcać za dużo czasu, żeby spędzać czas rozwijać ludzi na samym początku, bo wtedy nie, nie mamy czasu skupić się na klientach i na tworzeniu modelu biznesowego. Więc dlatego też bardzo szybko decyduję, czy osoby dołączają, czy odchodzą. Niedługo dołącza piąta osoba, researcher, i zatrudniamy dalej. Mam wielką nadzieję, że te nowe już rekrutacje będą w stu procentach skuteczne. Tak więc zapraszam do rekrutacji, budować przyszłość edukacji, technologii, sztucznej inteligencji razem z Mireczkiem kropka p l. I jesteśmy właśnie w biurze, które planujemy wynająć. Tu jest Wojtek. Zrobimy oprowadzkę. Wojtek, może ty dzisiaj oprowadzisz?
Jasne. Ja. To pierwsze największe pomieszczenie to jest super rewelacyjny stan. Mi się stół mega podoba. Nie wiem jak tobie.
Czad, nie? Czy tu jest dziewięć miejsc do siedzenia?
Tak, tak.
Dużo szaf?
Mnóstwo szaf, po prostu można tu, nie będę mówił czego, dużo schować.
Idziemy, idziemy dalej?
Idziemy dalej. Mamy piękną kuchnię z toaletą, to chyba nie będziemy ludziom pokazywać.
Tak. Tak, ale bardzo przyjemne.
Tak, znaczy jest fajnie nowoczesny wygląd. No i chyba będzie najważniejsze pomieszczenie w całym.
Pokój do nagrań.
Tak.
Będzie świątynia Piotra, który będzie to robił, żeby...
Piotr mówi, że powinno trochę szerzej.
Nie, ale my, myślę, że tutaj jest wystarczająco, żeby wszystko dobrze zrobić.
Ja nie.
A, i jeszcze idziemy dalej? Jeszcze mamy dwa pokoje.
Idziemy dalej. Tu mamy dwa pokoje. Tutaj będzie królestwo dla osób pracujących na miejscu.
Tak.
Już mamy cztery biureczka. Wszystko wyposażone.
Czyli w sumie dla nikogo, bo nikt nie pracuje na miejscu, ale, ale może ktoś będzie miał ochotę przyjeżdżać i pracować.
Kupimy takie maskotki i je tutaj podstawiamy.
Będziemy dawać benefity dla osób, które będą chciały pracować. Jeszcze mamy tam jeden pokój, tam gdzie pani siedzi, tam to będzie pokój chyba już wiem kogo.
A tutaj na przykład
Ewentualnie Magdy i może Mirka.
Magdy i może Mirek usiądzie.
Magda, jak? Jak się podoba?
A będziemy się mogli tu bawić w chowanego w tych szafach.
Dobra, ja myślę, że nie ma co się długo zastanawiać, nie ma co dalej podróżować po świecie, po prostu trzeba ruszać. Nie?
Mi się podoba.
Cool? I dzień dobry, mamy dzisiaj czwartek, dwunastego marca i jest z nami Marcin. Marcinie, dzień dobry. Marcin, moi drodzy, jak wszystko dobrze wskazuje i jak wszystko pójdzie dobrze, a obaj liczymy na to, że pójdzie wszystko wspaniale i dobrze, będzie odpowiadał za research w Akademii i przy projekcie Darek. Darek, dla osób, które nie wiedzą, to jest dedykowany asystent rozwoju edukacji komplementarnej, czyli sztuczna inteligencja budowana przez zespół Akademii, który powoli, powoli coś tam się dzieje. Mamy już swoich klientów pierwszych, więc będziemy zbierać sporo różnych ciekawych informacji, część manualnie, część automatycznie, żeby jeszcze bardziej wspierać naszych klientów w jakości informacji, które dostają, żebyśmy nie byli, załóżmy, liderami, abyśmy nie byli liderami w skali Polski, ale żebyśmy powoli stawali się liderami w skali całego świata. I żeby to zrobić, potrzebujemy Darka zasilić odpowiednią ilością informacji i tutaj właśnie będziemy razem nad tym pracować. I dzień dobry już w biurze. E, dzisiaj zamykamy zapisy do Szkoły Budowania Firmy, ale pomyślałem też dla osób, które to oglądają, bo już zamknęliśmy zapisy, wracamy dopiero we wrześniu. E, podzielę się paroma uwagami e, a propos kwestii związanej teraz z koronawirusem. I jak wiadomo, też ta kwestia będzie e, rosła, ponieważ nic nie zapowiada się, żeby e, kwestia pandemii <laughs> zaczęła maleć. Na razie będzie to rosło i to może rosnąć do dużych e, skutków. I teraz wiele biznesów już teraz ma problem, bo klienci odchodzą, bo nikt nie przychodzi do ich miejsc. Wczoraj właśnie byłem też na masażu i pani powiedziała, zamykamy na dwa tygodnie i teraz dwa tygodnie bez biznesu. Różnie. Ludzie niektórzy nie mają urlopów i jest wiele innych rzeczy. I teraz co możemy zrobić my w tej chwili, jak ty jako przedsiębiorca, żeby w tej chwili było lepiej i co zrobić, żeby poradzić długoterminowo, żeby dowolna kwestia związana z e, różnymi sytuacjami pomogła tobie, twojej firmie, twojej rodzinie dalej żyć, się rozwijać, żeby wszystko było bezpieczne. I to, co powiem, nie będzie popularne, natomiast te rzeczy bardzo pomagają, więc oto lista. Nie będzie to żadnego rocket science, ale po prostu proste rzeczy, które można zrobić. Po pierwsze, jeżeli mamy w tej chwili sytuację i nie mamy żadnej fabryki albo innego biura i tak dalej, praca zdalna. To nie ma nawet co dyskutować. W tej chwili mamy praktycznie wszystkie narzędzia, że jeżeli mamy tylko możliwość, żeby nie być w jednym biurze, to oczywiście nie bądźmy w jednym biurze. Prosta rzecz. Druga, produkt online. W tej chwili możemy zbudować produkt online bardzo szybko. Można poszukać w internecie, Można uruchomić produkt online niemalże w każdej niszy, transportowa, budowlana, you, you name it. Kwestia jest tylko, żeby e, pogadać z klientami, co możemy zrobić. Pamiętajmy, że klienci też nie mogą w tej chwili za bardzo być z nami, a też mają pewne potrzeby. Co możemy zrobić? E, Przedsiębiorca w tej chwili to, co powinien robić, to nie się przejmować, tylko zastanawiać się, co możemy zrobić naszym klientom, biorąc pod uwagę to, że też nie mogą wychodzić z domu. I co mogę zrobić? Co mogę jeszcze zrobić, żeby zwiększyć sprzedaż w swojej firmie, aby moja firma mogła dalej działać, aby pracownicy mogli dostawać pieniądze i tak dalej. Więc znowu, nie zwalamy winy, nie szukamy y, sytuacji w innych miejscach, tylko myślimy, co na zasadzie tego, co mamy, możemy zrobić. Jest wiele tu opcji, na przykład jedna z takich opcji, która też parę firm wprowadza, ja też wprowadzałem jakiś czas temu, to jest to, jak możemy wszystkie nasze produkty, usługi zebrać w jedną całość i sprzedać klientowi już teraz. Czyli znowu, jak możemy na przykład sprzedać usługi, które byśmy dostarczali za rok, dzisiaj, żeby nasz cashflow w naszej firmie nie ucierpiał w tym miesiącu, dwóch czy trzech, aby nasza firma nie zbankrutowała w tym czasie. Więc musimy sobie zadać te pytania, ok? I długoterminowo cztery elementy, które każda firma powinna rozważyć, każda, każda jedna, nieważne co robimy. Pierwsze, możliwość pracy zdalnej, asynchronicznej, żeby ludzie byli w stanie pracować i mieć modele pracy już wdrożone, żeby działało to w naszej firmie. Drugie, zmiana modelu biznesowego. To, że robimy coś tak jak robiliśmy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, nie znaczy, że tak musimy robić w dwa tysiące dwudziestym. Internet jest już od kilku lat, jak niektórzy zauważyli, sztuczna inteligencja dochodzi i tak dalej. Co możemy zrobić, żeby dostarczyć wartość naszym klientom, nie robiąc tego tak jak do tej pory? Okay? Natomiast jeżeli mamy biznes w stu procentach stacjonarny, pomyśleć, jak minimum dwadzieścia procent czasu przeznaczyć na biznes online. To jest taka prosta rzecz, którą każdy przedsiębiorca może zrobić. Cztery dni skupić się na normalnym biznesie, który w tej chwili robi, jeden dzień na tym, jak dodać element online naszego biznesu. W każdym biznesie można dodać biznes online, każdym jednym. Od wydobywania węgla przez budownictwo, przez wszystko inne. Ok? Tylko trzeba myśleć troszeczkę out of the box, troszeczkę inaczej trzeba pomyśleć. I ostatnia rzecz, ekstremalnie ważna, do której ja mówię już od lat i inni mówią od lat, i jak komuś o tym mówię, to wszyscy się śmieją, trudno, whatever. Natomiast poduszka finansowa. W firmie to, co robimy, zarabiamy pieniądze, zarabiamy pieniądze, czyli mamy pieniądze na koncie, z niego płacimy podatki, podatki i nie wypłacamy tych pieniędzy, nie kupujemy sobie rzeczy, ale odkładamy pięć razy koszty, pięć razy koszty, przynajmniej minimum pięć razy koszty, żeby leżało na koncie. Te pieniądze sobie niech leżą, niech sobie czekają, nic się złego z nimi nie stanie. Oczywiście o, gwarancja bankowa i tak dalej. Nic się złego z nimi nie stanie. Lepiej, żeby sobie leżały właśnie w takiej sytuacji jak teraz, gdzie przez dwa trzy miesiące możemy mieć bardzo niskie przychody i wtedy możemy z tych pieniędzy czerpać.
Co jest bardzo ważne, nie wypłacamy sobie ich, nie kupujemy nowych rzeczy, leżą, ok? Czyli znowu przez pięć miesięcy możemy wypłacić sobie, wypłacić pracownikom, wypłacić partnerom, pokryć wszystkie koszty, firma dalej działa, my w tym czasie możemy się skupić, żeby robić coś nowego albo nowy model biznesowy, pięć miesięcy i wtedy możemy jak najbardziej przeżyć tą całą sytuację, firma będzie się rozwijała. Ekstremalnie konserwatywne podejście, natomiast dobrze działające, więc zachęcam do pomyślenia nad tym, jeżeli masz firmę i jeżeli myślisz o tym, co zrobić w przyszłości, te proste cztery rzeczy bardzo pomogą. To tyle. Zacząłem zauważyć właśnie dużo dyskusji na temat, co rząd zrobi przedsiębiorcom, <laughs> że tutaj poduszki finansowe to zły pomysł, bo powinien rząd tam pomagać i tak dalej. No guzik, no przedsiębiorca na koniec dnia jest zdany sam na siebie, nie ma za bardzo kogo prosić o coś, po prostu firma, jeżeli nie będzie działała, to nie będzie działała, ludzie zostaną zwolnieni, firma zbankrutuje, jeszcze możliwe, że będziemy się po sądach ciągać przez dłuższy czas i tłumaczenie na wirusa czy na coś innego niestety za dużo nie da w większości branży. Tak więc pomyśl o tym, krótkoterminowo i długoterminowo, ciężki czas, natomiast e, niektóre firmy świetnie prosperują e, i będą się dalej rozwijać. E, zawsze też kwestia kryzysu dowolnego, gospodarczego, zdrowotnego i tak dalej jest zawsze takim miejscem, gdzie sporo firm bardzo mocno się wybije i będzie jeszcze lepiej się rozwijała, część firm oczywiście upadnie. Natomiast to jest taka kwestia do przemyślenia. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia pewnie jutro. I dzień dobry, witam w niedzielę. Sporo się pozmieniało w tym tygodniu. Piątek, sobota, duże zmiany, jeżeli chodzi o to, jak funkcjonujemy w tej chwili w Polsce. Sporo zamkniętych rzeczy, granice są pozamykane i tak dalej. Co robić? No, odpowiedź jest chyba bardzo prosta. Przede wszystkim słuchać tych, którzy mówią, żeby nie ruszać się z domu, gdy nie musimy, żeby po prostu zatrzymać rozprzestrzenianie wirusa, żeby w chwili, gdy zwolnimy rozprzestrzenianie, jest większa szansa, że znajdziemy więcej odpowiedzi, jak go zatrzymać, jak go ewentualnie kiedyś wyeliminować, więc to chyba jest rzecz najważniejsza. Jeżeli chodzi o kwestie biznesowe, e, trzeba sobie radzić. Niestety nie cofniemy czasu, nie zmienimy niczego, musimy działać z tym, co mamy w tej chwili, więc kwestia jest tego, że jeżeli mamy biznes stacjonarny, musimy improwizować, przenosić większość tematy online, dodawać nowe produkty online, żeby po prostu przez ten czas przetrwać, bo pamiętajmy też, że nie tylko my mamy problem, ale też nasi klienci mają problem, którzy potrzebują usług, którzy potrzebują produktów i tak dalej, więc dostawa online, dostarczanie online, zajęcia online, cokolwiek co się dzieje. To rzecz kolejna bardzo ważna. Ja swój biznes dalej rozwijam, w ogóle mam tę przyjemność, że jestem w biznesie online, więc jest troszeczkę łatwiej. Zespół pracuje z domu, dalej działamy, dalej zatrudniamy, też żeby była jasność, więc paniki z tej strony nie ma. Kolejna sprawa, dla osób, które pracują na etacie i tak dalej, trzeba dalej pracować na etacie, trzeba dalej e, rozwijać swoją firmę, pomagać, bo też ma pewne problemy, e, gdziekolwiek nie pracujemy, więc e, zawsze trzeba dawać siebie jak najwięcej, pracując e, pewnie zdalnie. Większość osób pracuje zdalnie, z tego co wiem.
Natomiast tam, gdzie możemy, dalej się rozwijamy, dalej myślimy o tym, co będzie, więc ja jestem wielkiej wiary w to, że kwestia wirusa zostanie pokonana dość szybko i wrócimy do normy. Natomiast kwestia, jakby to powiedzieć dobrze, spadku gospodarczego, nie używając słowa na R, jest duża szansa, że się wydarzy. Natomiast jak się wydarzy, to się wydarzy. Też nie ma co za bardzo panikować, tylko trzeba się na to przygotować i ewentualnie mieć jakiś plan. Natomiast jak to zawsze w historii świata, po wielkich kryzysach są wielkie wzrosty, w, w kryzysach się rodzą nowe firmy, nowe modele biznesowe, więc powodzenia, trzymaj się, dbaj o swoją rodzinę, dbaj o swoich bliskich, dbaj o siebie przede wszystkim, bo jeżeli nie zadbasz o siebie, to jak można zadbać o wszystkich dookoła. Dzięki Ci bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym tygodniu.